Mamy czterdzieści czworo uczestników z niemal dwudziestu krajów świata.
Pochodzę z Włoch.
Jestem z Azerbejdżanu.
Jestem z Ukrainy.
I'm from Brussels, Belgium.
I come from Slovenia, from Ljubljana.
Jestem z Ukrainy.
Jestem z Puerto Rico.
Uwielbiam Poznań, <laughs> uwielbiam Polskę. Zawsze chce mi się tutaj być. Zawsze.
I uczę się języka polskiego, ponieważ on jest piękny i myślę, że on jest bardzo ważny dla moich studii historii Europy Wschodniej.
I really like the fact that I met people from all around the world and we spent a lot of time together and had a lot of fun. For me that was amazing.
Zajęcie z języka polskiego i zajęcie bardziej związane z kulturą, więc można nawiązać taki głębszy kontakt z Polską.
Mam bardzo dużo przyjaciół stąd.
I też lubię to, ponieważ mój polski jest teraz lepszy.
Dla nas niezwykle ważną wartością kursów letnich NAWA jest to, że uczestnicy się integrują, nie tylko uczą się języka, nie tylko poznają polską kulturę, ale ta ciekawość świata zaprowadziła ich do Polski i chcą poznać jeszcze siebie nawzajem, utrzymując te kontakty, zawiązując przyjaźnie i jest to dla nas niezwykle istotne.
This language sounds uh, so beautiful, so I wanted to know more.